No, cele są wygrać następne dwa mecze, a będziemy walczyć i będziemy starać się, żeby wygrać. Tak jak wspomniałem chyba wcześniej, że nie zależy, czy już jesteśmy w playoff, czy nie, będziemy walczyć do końca i to są bardzo dwa mecze dla nas. No i ten sezon był ciekawy. Na początku nie wyszliśmy tak, jak chcieliśmy, a później mieliśmy małe problemy, no, kontuzje, duże problemy. No i był czas na zmiany i to też dużo nam pomogło. No i też był taki moment, że graliśmy chyba 12 meczy pod rząd u siebie. Jest trudno zacząć sezon 10 na wyjeździe i myślę, że to nam pomogło. Jestem bardzo szczęśliwy, że <laughs> jestem w Polsce, że miałem okazję pokazać się. Bardzo dziękuję na przykład trenerowi Magro i całej organizacji z Dąbrowy. Naprawdę, że dali mi taką szansę. Oczywiście, że na początku nie grałem tak, jak powinienem i mogłem. Powiedziałem, że stać mi więcej. No i tak troszeczkę trochę po trochu, mecz po mecz, przez ciężką, ciężką pracę dawałem wszystko i myślę, że teraz lepiej gram.
I'm a little bit out of the shape because I didn't play for a long time, but it's good. I'm getting better every time, so hope until playoff start I'll be in a good shape to help my team. It's good. It's good feeling to have a good individual performance, but at the same time I'm happy that I helped the team to win game, and I will try to help on every possible way: defense, assist, points, whatever is necessary at the moment. So, like I said at the beginning, I'm getting in the shape. I'm starting knowing my teammates better. So I think from this point we just can get better. And the coaches receive me really, really good. And before I signed, I heard it is good atmosphere here inside the team, which is true. And there is a lot of potential, a lot of good players. And like I said in press conference before, on the practice we have to use to improve because we have a lot of space to grow as a team.